W tym filmie wyjaśnię Ci wpływ U E na rozwój regionalny i infrastrukturę. Dowiesz się, jak U E poprzez różne programy i projekty wspiera rozwój regionów. Rozwój regionalny oznacza, że różne obszary kraju rozwijają się gospodarczo, społecznie, infrastrukturalnie. U E pomaga wspierać ten rozwój, udostępniając środki finansowe i programy. Celem jest, aby wszystkie regiony, zwłaszcza te mniej uprzywilejowane, miały równe szanse. U E chce zapewnić, że nikt nie zostanie pozostawiony w tyle. U E inwestuje dużo w poprawę infrastruktury. Obejmuje to drogi, linie kolejowe, lotniska oraz sieci cyfrowe. Te inwestycje ułatwiają przemieszczanie się i komunikację w obrębie U E. Dzięki tym projektom powstają miejsca pracy, a wzrost gospodarczy jest wspierany. U E wspiera przede wszystkim regiony, które są gospodarczo słabsze. Istnieją specjalne programy wsparcia, które mają na celu rozwój tych regionów. Celem jest poprawa jakości życia mieszkańców oraz tworzenie miejsc pracy. W ten sposób także regiony mniej uprzywilejowane w Europie mogą rozwijać się na równi z innymi. U E dąży do zwiększenia dobrobytu we wszystkich regionach Europy. Chce zmniejszyć różnice między bogatymi a biednymi regionami. Kolejnym celem jest ochrona środowiska i poszukiwanie zrównoważonych rozwiązań. Ma to na celu osiągnięcie zrównoważonego i sprawiedliwego rozwoju. U E posiada kilka programów wspierających rozwój regionalny. Jednym z najbardziej znanych jest Europejski Fundusz Rozwoju Regionalnego E F R R. Fundusz ten wspiera projekty tworzące miejsca pracy lub poprawiające infrastrukturę. Ponadto istnieją programy wspierające edukację i badania naukowe. U E wspiera innowacje, aby zwiększyć konkurencyjność regionów. Wspiera instytucje badawcze oraz przedsiębiorstwa rozwijające nowe technologie. Innowacje te mogą pobudzić gospodarkę w regionach i tworzyć nowe miejsca pracy. U E zapewnia na to różne środki finansowe. U E przywiązuje dużą wagę do ochrony środowiska we wszystkich regionach. Finansuje projekty chroniące przyrodę oraz promujące zrównoważone źródła energii. Dzięki temu regiony mogą rozwijać się nie tylko gospodarczo, ale także ekologicznie. Działania na rzecz ochrony środowiska odgrywają ważną rolę w rozwoju regionalnym.
Na obszarach wiejskich U E wspiera projekty poprawiające życie mieszkańców. Obejmują one rozbudowę dróg, tworzenie miejsc pracy oraz dostęp do technologii cyfrowych. Rolnictwo również jest wspierane przez fundusze U E, aby pozostało konkurencyjne. To wszystko przyczynia się do poprawy jakości życia na wsi. U E wspiera projekty edukacyjne, które pomagają ludziom uzyskać lepsze szanse na rynku pracy. Wspiera szkoły, uniwersytety oraz programy szkoleniowe. Inwestycje te podnoszą kwalifikacje mieszkańców i przyczyniają się do rozwoju regionalnego. Dobra edukacja jest kluczowa dla przyszłości regionów.